Dzisiaj krótki, obiecany filmik na temat czujnika zegarowego. Pewnie pamiętacie z jednych z poprzednich, że chciałem robić pomiary tokarki, ale tak jak też zresztą tutaj widzicie, ten czujnik po prostu nie domaga. Dostałem pozwolenie na to, żeby sobie go rozkręcić. On już pewnie pójdzie do utylizacji, albo ja zostawię sobie go jako zabytek, pamiątkę może. Ciekawe, może coś z niego zrobię nawet. Ale to tam pewnie za długi, długi czas, bo trochę jeszcze mam zaległości. W każdym razie widzicie, że za każdym obojętnie jakim posunięciem nie wraca na pozycję. Sobie lata jak chce. Tego sobie rozkręcimy teraz go i zobaczymy, co taki czujnik ma w środku. Też jeszcze nigdy nie rozkręcałem czegoś takiego. Zobaczymy, jak to działa, co jest w środku i co może być ewentualną przyczyną. Pewnie nie da się tego naprawić, <clears throat> bo to są bardzo precyzyjne narzędzia pomiarowe i jeżeli już, to po prostu się kupuje nowe. Można gdzieś to dać do naprawy, ale nie wiem, czy to się właściwie opłaca. Zakupiłem sobie czujnik zegarowy ze statywem, dlatego będę miał już do pomiarów taki, który jest sprawny i działa. Tutaj są trzy śrubki. Odkręcamy je, żeby pokrywkę tylną z uchwytem do mocowania ściągnąć. I co tu jest w środku? Zobaczmy sobie. Mamy jakieś cięgna, mamy jakieś sprężynki, mamy też jakieś zębatki. O. I tak to tu się rusza. Zaraz zobaczymy, czy znajdziemy przyczynę tego, dlaczego on nam tak wichruje i nie pokazuje dobrych wymiarów. O. Przyjrzymy się temu z bliska. Słychać nawet, że gdzieś on tutaj się blokuje i ociera. Nie chodzi tak, jak powinien. A być może już te sprężynki są wyrobione.
Bo zębatki raczej nie, ale sprężynki na pewno. Ale jeszcze tak patrzę i zauważyłem, może będzie to tutaj widać teraz, w tym miejscu. Tutaj, gdzie chodzi igiełka sobie, ten trzpień, widać, że jest wytarty. I być może właśnie to jest przyczyna tego, że on nie schodzi do końca i nie pokazuje wymiaru takiego, jakbyśmy ustawili na początku. O, teraz też dokładnie to widać, to wytarcie. I to wytarcie nie jest nawet na całej powierzchni, tylko na części. I wydaje mi się, że to jest przyczyna tego, że on nie działa tak, jak powinien. Ja będę go dalej rozkręcał, bo tak jak mówiłem, zostawię chyba sobie go jako eksponat. Wszystko właściwie widać, na jakiej to zasadzie działa. Ta zębatka odpowiada za ta zębatka, ta większa odpowiada za pokazywanie na tarczy milimetrów. On ma zakres od 1 do 10 milimetrów. Natomiast cały ten mechanizm poza tym jest tutaj ustawiony tak, żeby przekazać też siłę na tę wskazówkę, która pokazuje w setkach milimetra. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o czujnik zegarowy. Pozdrawiam. Proszę o łapkę w górę, komentujcie. Może byście chcieli coś jeszcze zobaczyć innego. Może komuś coś się spodobało albo nie podobało. Też proszę o konstruktywną krytykę. I do zobaczenia następnym razem. Cześć.